Donald Trump wygrywa wybory i zostaje czterdziestym siódmym prezydentem Stanów Zjednoczonych. Znaczy technicznie to w ogóle zostaje prezydentem elektem i to tak naprawdę jeszcze nie, bo na razie ogłosiły to tylko media. Dla jasności nie ma to żadnego znaczenia, no bo media mają konsensus, wszyscy się zgodzili. Donald Trump wygrywa i to wygrywa z dużym zapasem, więc tak, absolutnie, na spokojnie można mówić o tym, że Donald Trump zostaje prezydentem. Zdarzą się jeszcze inne rzeczy, które to potwierdzają, ale to już zostawmy, o tym powiemy sobie zaraz. Donald Trump prezydentem Stanów Zjednoczonych no, niemal oficjalnie. Szczególnie, że to nawet nie jest tak, że Donald Trump jakoś, wiecie, tak wygrywa minimalnie, jak sugerowały sondaże i sugerowały wszystkie rzeczy, które działy się przed wyborami. Donald Trump no tak naprawdę rozniósł Kamalę Harris, zdobywając na ten moment wydaje się, że praktycznie wszystkie swing state'y, dużą przewagą, wygrywając popular vote, czyli jakby wygrywając większość głosów Amerykanów. No absolutnie można powiedzieć, że zaszokował w tych wyborach i no, nie spełniły się przepowiednie o wyrównanych wyborach, nie spełniły się przepowiednie o tym, że możemy długo nie poznawać wyniku. Całość zamknęła się szybko, bo powiedzmy, że koło godziny szóstej rano naszego czasu, no już gdzieś tam my przynajmniej kończyliśmy live'a wyborczego, stwierdzając, że no to już jest chyba wszystko rozstrzygnięte, a godzinę później w sumie już faktycznie było rozstrzygnięte. Więc jako że wygrana w Georgii i Pensylwanii przypieczętowały to zwycięstwo, no to porozmawiamy o tym, jak do tego doszło, co się działo w ogóle przez tą noc wyborczą, czego się dowiadywaliśmy, a także co dalej i co w kontekście Polski i jakby relacji polsko-amerykańskiej z tego wszystkiego wynika. Stawcie lajka, stawcie suba, nam będzie bardzo miło, wy będziecie nasze filmy, lećmy do materiału. No więc należałoby zacząć od stwierdzenia, że wszyscy spodziewali się napiętego wyścigu, w którym wszystko może się zdarzyć, tak sugerowały sondaże, tak sugerowali eksperci. Nikt nie chciał podejmować się stwierdzenia pod sam koniec, kto wygra te wybory, poza oczywiście zaangażowanymi ludźmi w obie strony, ale z takich ekspertów i tak dalej, wszyscy raczej wstrzymywali się od głosu i mieli takie, że no to będzie bardzo, ale to bardzo bliski wyścig, mówił to i Fox, i C N N. I stała się rzecz, która no właśnie była bardzo zaskakująca, tylko w zupełnie inny sposób, bo zaskakującą rzeczą, która się stała, było to, że Donald Trump absolutnie wygrał te wybory i w sumie to było aż niesamowite. Od początku zaczął utrzymywać prowadzenie i nie stracił go przez całą noc. Przez całą noc, kiedy obserwowaliśmy wybory, Donald Trump konsekwentnie szedł sobie do przodu, przejmował swing state'y, odbijał swing state'y, które, wiecie, na samym początku ewentualnie przez chwilę tracił i od któregoś momentu już wszystko wskazywało po prostu na to, że te wybory wygra i nie zmieniło się to do samego końca. Oczywiście w trakcie tego wieczoru jakieś imby się rodziły, czy to Kamala Harris, prawda, przyłapana na tym, że udaje, że dzwoni do wyborców, żeby przekonywać ich jeszcze do głosowania na siebie, ale ma jakąś aplikację na telefonie i jakby wydaje się, że chyba do, jednak do nikogo nie dzwoni, a to Donald Trump, prawda, mówi, że w Filadelfii to w ogóle fałszują wybory i służby bezpieczeństwa muszą się tam pojawić, bo to jest mega ważne. Były jakieś takie małe rzeczy, ale na koniec dnia nie miały one żadnego znaczenia. I wiecie, pod sam koniec może były jeszcze jakieś niedowiarki. Niedowiarki, które twierdziły, że dobra, ale co w sumie jeszcze nie są zliczone wszystkie głosy, może te stacje telewizyjne się pomyliły, może za szybko zawołały, że Donald Trump wygrywa, może jeszcze gdzieś jest błąd i tak dalej. Może były takie osoby. No ale potem Donald Trump zapowiedział, że on robi swoje przemówienie, już z takim nastawieniem, że przemówienie wygranego. No i spoko, dosyć tradycyjnie, dosyć klasycznie, ale wtedy okazało się, że Kamala Harris odwołuje swoje, jakby, czyli po prostu miała mieć przemówienie w, na swoim macierzystym uniwersytecie, które zostało odwołane, ona stwierdziła, że nie będzie mówić, a do tego wszystkiego kazała się rozejść ludziom, którzy tam stali na nią, czekali, nie? I to czekali całkiem długo.
I to chyba był moment, w którym nawet najbardziej zapalczywi zwolennicy Kamali Harris stwierdzili, że no to jest chyba koniec. Tu chyba już wiadomo, że Donald Trump wygrał. No co, Donald Trump wyszedł na mównicę, zaczął opowiadać o różnych rzeczach, zaczął mówić o jakby swoich obietnicach wyborczych, kwestie związane z granicą, z odzyskaniem przez Stany Zjednoczone tego statusu, że są super, odzyskaniem gospodarki, zakończanie wojen, prawda, i tak dalej. To wszystkie takie najważniejsze rzeczy, o których mówił w trakcie swojej kampanii wyborczej, gdzieś tam powtórzył, a poza tym robił podziękowania. Podziękował żonie, podziękował swojemu sztabowi i tak dalej, i tak dalej. No klasyka gatunku. Podziękował też między innymi Elonowi Muskowi, przy czym Elonowi Muskowi mamy wrażenie, że dziękował najdłużej ze wszystkich grup w ogóle, które tam były, w sensie dłużej niż swojej żonie. Elon Musk faktycznie przyczynił się do tej kampanii, tutaj nie ma co się oszukiwać, pomijając już kwestię tych pieniędzy przekazywanych w swing state'ach, no to też kwestia tego, że Twitter, no wydaje się, że był raczej przychylny i też Elon Musk na tym Twitterze, który ma to swoje największe konto, był przychylny Donaldowi Trumpowi, więc to była rzecz, która się ewidentnie działa przez tą kampanię. No i trzeba przyznać, Elon Musk się napracował. Jak on nie dostanie jakiejś funkcji rządowej, co najmniej w jakimś ciale regulującym rzeczy, które go interesują, to my naprawdę nie wierzymy w miłość, ale nie wydaje nam się, żeby było to możliwe. No Donald Trump mówił masę o Musku, o, wiecie, geniuszu jego, o tym, że takich geniuszy jak on trzeba bronić, bo nie ma ich wielu i tak dalej, i tak dalej. No w sensie naprawdę no, pokazał, że lubi Elona Muska. A z kwestii podziękowań warte odnotowania, po prostu uważamy, że to jest strasznie zabawne. No na scenę wyszedł też między innymi z Donaldem Trumpem i został poproszony o powiedzeniu paru słów. Jakiś tam człowiek związany z U F C, my się na tym kompletnie nie znamy, ale no jakaś ważna postać w U F C. I pomijając, że ta postać podziękowała Joe Roganowi, to jest już samo w sobie trochę śmieszne, ale też dobra, no wiecie, największy podcaster na świecie i tak dalej. To jeszcze podziękowała Aidenowi Rossowi. Jeśli ktoś wie, kim jest Adin Ross, to wie, czemu to jest zabawne. Jeśli nie, no to dobra, trudno, w sensie to nie jest aż takie ważne, ale chcieliśmy o tym po prostu powiedzieć, bo uważamy, że to nie powinno zniknąć, nie? W tym całym przekazie tego dnia i to jest coś, co warto mieć w pamięci. Przechodząc do innych takich rzeczy związanych z tymi wyborami i z właśnie tą sytuacją Donalda Trumpa, to w sumie dwie najważniejsze. Pierwsza, sondaże, o których, o których zaczęliśmy, no wywaliły się spektakularnie na twarz znowu, nie doszacowały Donalda Trumpa. Okazało się, że no znowu źle zostało to zrobione, co jest całkiem imponujące, bo wydawało się, że już za tym razem to jednak im się uda. No ale nie tym razem. Tutaj rekordzistą jest y, pani Seltzer, która robi taki dosyć szanowany sondaż w Iowa i wiecie, no ona robi ten sondaż tam od dawna i to był taki sondaż, na który wszyscy czekali, no bo w tym sondażu, gdyby wyszło, że Kamala Harris ma tam, wiecie, pięć punktów straty tylko Donalda Trumpa, to byłby bardzo dobry wynik dla niej, który sugerowałby, że może jej dobrze pójść w wyborach i okazało się chwilę przed wyborami, że ten sondaż został opublikowany i tam Kamala Harris miała trzy procent przewagi, trzy punkty procentowe przewagi. Wszyscy dosłownie przed samymi wyborami rozmawiali tylko o tym sondażu, no bo to była taka niesamowita rzecz, która sugerowała, że może Kamala Harris ma nawet większe szanse niż wydawało się niektórym, więc było takie wow, to jest niesamowite, to jest bardzo ciekawe, to jest jakby co się stało, nie? Że co, Iowa może wpaść w ręce Kamali Harris, to jest niesamowite. No ale okazało się, że nie do końca. Mamy na razie dane dziewięćdziesiąt procent głosów, no ale tam strata jest szesnaście procent Kamali Harris, więc można powiedzieć, że sondaż troszeczkę się przejechał i okazał się mieć dosyć duży błąd statystyczny, nie? No trzeba przyznać, że To, to jakby jest taki trochę, wiecie, emblematyczny przykład tego, że sondaże znowu nie dowiozły. I druga sprawa co do Donalda Trumpa, trzeba przyznać, że rządzić będzie mu się raczej komfortowo, bo republikanie zgarnęli wszystko, co było do zdobycia w tej amerykańskiej polityce. Zgarnęli nie tylko fotel prezydenta, co oczywiste, ale zgarnęli też Senat, utrzymali Izbę Reprezentantów, więc jakby cały parlament jest ich, a także przypominamy, no, że mają tak naprawdę swój Supreme Court, mają swój sąd najwyższy, więc no, republikanie w tym momencie mają wszystko, co jest potrzebne. To jednak będzie pewna różnica między chociażby Donaldem Trumpem, a no nie wiem, Joe Bidenem, który, no wiecie, był bardzo krytykowany za to, że nie mógł wprowadzać niektórych swoich rzeczy. Joe Biden na przykład miał ten problem, że no on nie miał jednej z izb e, parlamentu, no i co było dosyć dużym problemem dla niego, jako że w Stanach jakby potrzebujecie obu izb, żeby przepychać swoje rzeczy i jakby potrzebujecie obu izb do stanowienia prawa i do jakiejś takiej, wiecie, no swobodnego i komfortowego funkcjonowania. No to nie jest jak w Polsce, że wiecie, jakbyście wywalili Senat, to w sumie tylko Tomasz Grodzki by się zorientował, tylko tam faktycznie obie izby mają znaczenie. No to brak jednej z nich faktycznie utrudniał mu niektóre działania, no i potrafił go paraliżować w niektórych przynajmniej momentach. To nie będzie problem, który będzie miał Donald Trump. Donald Trump zgarnia absolutnie wszystko, republikanie zgarniają absolutnie wszystko. Mają bardzo otwarte pole do robienia niemalże nieograniczonych zmian, nie? Szczególnie biorąc jeszcze pod uwagę ten sąd najwyższy, który jest po ich stronie zdecydowanie w tym wszystkim. Donald Trump przynajmniej będzie miał bardzo dużo władzy i będzie mógł robić bardzo, ale to bardzo dużo. Tu oczywiście dla jasności, na moment nagrywania tego filmu wydaje się, że to wszystko jest pewne, oczywiście coś może się jeszcze zmienić. Senat wydaje się być pewny, a Izba Reprezentantów wszystko wskazuje na to, że też będzie republikanów. Więc oczywiście teoretycznie coś może się jeszcze zmienić, ale to raczej są już pewne kole, które teraz do was mówimy. A jeśli chodzi o Polskę i polską politykę, która jest wmieszana w te wybory, to może zanim politycy, zwykli ludzie, zwykli ludzie na Twitterze, jeśli możemy nazwać ludzi siedzących na Twitterze zwykłymi ludźmi. Wszyscy, którzy tam siedzimy, jesteśmy troszeczkę może nie do końca tacy, wiecie, najnormalniejsi na świecie. Robimy sobie to sami, więc to jakby wiadomo. W każdym razie zmierzamy do tego, że na Twitterze no, były dwie grupy ludzi tak naprawdę. Była grupa ludzi, która twierdziła, że jakby wygra Kamala Harris i w ogóle nieważne, co się stanie, to wygra Kamala Harris. I grupa, która twierdziła, że wygra Donald Trump i nieważne, co się stanie, wygra Donald Trump. Sprawiało to w oczywisty sposób, że te grupy były bardzo głośne. To doprowadzało nas do sytuacji, w której oczywistym było, że jedna z tych grup, że tweety jednej z tych grup bardzo źle się zestarzeją. Tym razem trafiło na fanów Kamali Harris. Ludzie, którzy byli za Donaldem Trumpem, absolutnie robią sobie, wiecie, kółka zwycięstwa, Victory Laps, nie wiem jak to przetłumaczyć w tym momencie. Jestem już naprawdę zmęczony, prowadziliśmy, wiecie, wieczór wyborczy do szóstej. W każdym razie, no, robią je i jakby nie ma co się dziwić, ale to jest jedna strona medalu. Druga strona medalu to politycy, to strona medalu jest zdecydowanie ważniejsza. No więc co, zaczęło się robienie fikołków, prawda? Władysław Kosiniak-Kamysz wrzucił zdjęcie, jak gratuluje amerykańskim żołnierzom. Pisze o tym, że dzięki temu, że Donald Trump wygrał w Stanach Zjednoczonych, to ich rola jako partii centroprawicowej w tej koalicji zwiększyła się, no bo oni są centroprawicowi, Donald Trump jest prawicowy, więc w sumie to jakby oni są teraz łącznikiem, oni są mega ważni dzięki temu. Tak to po prostu działa z definicji. Giertych stwierdził, że trzeba zaatakować od rana i napisał tweeta, prawda, o tym, że bardzo gratuluje Sikorskiemu, bo Sikorski jak był w Stanach, to utrzymywał też kontakty z republikanami, w sensie jakby wiecie, zostawił sobie otwarte opcje dyplomatyczne, bardzo sprytne i to w ogóle niesamowite, więc fajna sprawa. Jesteśmy ciekawi, czy te relacje niesamowite z Donaldem Trumpem, to też można zapytać jego żonę, żonę Sikorskiego, panią Applebaum, o te relacje, czy to, to one na pewno są tak dobre, jak tutaj gdzieś Giertych przedstawia, ale nie zmienia to oczywiście faktu, że Giertych po prostu tutaj ewidentnie włącza się do wyścigu prezydenckiego Koalicji Obywatelskiej, obstawiając no Sikorskiego tym tweetem, mamy wrażenie. Bo to jest inna sprawa, jesteśmy absolutnie przekonani, że Sikorski, no za chwilę od niego coś usłyszymy o bezpieczeństwie, o tym, że wiecie, Stany Zjednoczone, że Donald Trump jest taki, a nie inny, poważny polityk na stanowisku prezydenta by się przydał, a on jest bardzo poważny. Jesteśmy przekonani, że to zagra w tej kampanii. W ogóle możecie naprawdę screenować tą wypowiedź, jakby to zagra i to w przeciągu, nie wiem, najbliższego tygodnia, dwóch. To jest kolejna sprawa. Inna jest taka, że oczywiście to nie ma znaczenia, bo cały rząd złożył rezygnację i cały rząd podał się do dymisji. No, znaczy nie, ale tego chciałby pan Błaszczak, no bo pan Błaszczak przecież mówił już wcześniej, że jeśli Donald Trump wygra, no to ten rząd absolutnie do dymisji już się do niczego nie nadaje, bo nie umieli utrzymać dobrych kontaktów z Amerykanami, a rząd PiS potrafi i on ma dobre kontakty z Donaldem Trumpem. Dla dobra Polski musicie wszyscy odejść i oddać nam władzę, bo w Stanach Zjednoczonych wygrał kandydat, którym wy się nie lubicie gdzieś tam, nie? To też brzmi jak bardzo dobra narracja, więc jakby polscy politycy absolutnie nie zawodzą i dowożą content. Ale może, żeby chociaż przez sekundę być tutaj poważnym, no to trzeba powiedzieć, że co? No wiadomo, tak? Rząd Donalda Tuska i ten nowy rząd ogólnie stawiały bardziej na Kamalę Harris, no były takie rzeczy, tak gdzieś tam da się wyciągnąć tweety Donalda Tuska. Są takie rzeczy i wydaje się to dosyć oczywiste, że bardziej po drodze było do temu rządowi z Kamalą Harris, no gdzieś tam osoby z lewicy nawet bezpośrednio jakby wspierały Kamalę Harris i mówiły o tym, że, że, że jakby to jest lepsza opcja. Ale zauważmy też, trzeba przyznać, że wiecie, takie ministerstwa w stylu, nie, MON-u i tak dalej, raczej starały się tonować nastroje, raczej nie wypowiadały się i raczej też robiły narrację, że słuchajcie, nieważne kto wygra, my współpracujemy z Amerykanami, my wiemy co robimy, mamy swoją strategię, niczym się nie przejmujemy. Ten rząd gdzieś tam był podzielony w tym względzie. Jeśli patrzymy na jakieś takie detale i patrzymy na jakieś takie subtelności, to trzeba przyznać, że faktycznie, no dobra, no premier może faktycznie jest trochę umoczony, aczkolwiek też no gdzieś tam on się jednak stopował w jakimś ostatnim czasie, mimo wszystko, jak na to, co mógł robić, więc wydaje się, że jednak zakładali taką możliwość, że Donald Trump może wygrać i w jakiś sposób można przynajmniej liczyć, mamy nadzieję, że no jakby przygotowali się na taki scenariusz i teraz nie będzie jakiegoś dramatu, więc tak szczerze dalibyśmy tej chwilę na to, żeby zobaczyć, co się stanie. Plus prezydentem jeszcze mimo wszystko cały czas jest Duda, który ma, no gdzieś tam mówiło się o tym, tak, że przynajmniej on tak mówił, że z Trumpem ma dobre relacje. Już mu zresztą pogratulował, więc wydaje się, że to też jest potencjalnie jakiś łącznik. No ale poza tym pojawia się jeszcze bezpośrednio kwestia związana z Rosją i Ukrainą. No kwestia, która jest szeroko teraz omawiana, no i na Twitterze gdzieś tam dominują dwie narracje, czyli jedna, Donald Trump naprawdę zakończy te wojny bardzo szybko i będzie genialnie, w ogóle przywróci pokój na świecie i o mój Boże, on powiedział w przemówieniu, że nie otworzy żadnej nowej wojny i zakończy te istniejące, jest super. I opcja, o mój Boże, Donald Trump zniszczy świat, sprzeda nas Rosję tak samo jak sprzeda Ukrainę chwilę wcześniej, jesteśmy zgubieni, o mój Boże, co teraz robić? Są to dwie narracje i w sensie dla jasności, być może jedna z nich jest prawdziwa, nie twierdzimy, że nie. Tak jak mówimy, my jesteśmy po stronie tego, że po prostu trochę nie wiemy, czego się spodziewać po Donaldzie Trumpie, bo to jest trochę jednak losowe i zobaczymy, co się, co się wydarzy. No, zakładamy, szczerze powiedziawszy, też, nie wiem, chyba mamy nadzieję, bo to jest trochę bezpieczniejsze, to będzie jakaś opcja pośrodku tych dwóch skrajności, które są przedstawiane. Wydaje nam się to jakieś takie dosyć racjonalne. Nie wierzymy, że Donald Trump zakończy wojnę w jeden dzień, nie? No, no nie wierzymy, to się raczej nie stanie. No ale też, czy wiecie, no jakby przehandluje pół Europy, bo lubi się z Putinem. Nie chcemy przynajmniej w to wierzyć, nie wydaje nam się, żeby to było też takie, wiecie, takie, takie oczywiste i takie prawdopodobne. To, to jest ten spór, o którym mówiliśmy zresztą, tak? No Kamala Harris byłaby dosyć bezpiecznym wyborem, w tym rozumieniu bezpiecznym, że byłaby bardzo stabilnym wyborem dla Ukrainy. Jakby nie byłoby dobrze, nie byłoby źle, byłoby tak, jak jest teraz i pod tym względem ta przewidywalność być może jednak jest czymś, no, no takim, wiecie, przydatnym w tych niepewnych czasach, ale no też nie byłoby to nic idealnego. No a Donald Trump jest trochę nieobliczalny, jest trochę, wiecie, no takim, no, takim przewracającym stolik człowiekiem. Z tego przewrócenia stolika może wyjść coś trochę lepszego, trochę gorszego. Pytanie brzmi po prostu, czy te obie skrajności są, są możliwe i czy są najbardziej prawdopodobne. Nam się osobiście wydaje, że nie. Nie zakładamy, że Donald Trump przywróci pokój na świecie albo doprowadzi do trzeciej wojny światowej, wiecie, w przeciągu miesiąca swoich rządów. No ale z drugiej strony faktycznie widzimy takie... Właśnie te reakcje są chyba idealnym przykładem tego, że trochę nie wiadomo, czego się po nim spodziewać, nie? My oczywiście dla jasności mamy nadzieję, że rację ma ta prawa strona, która twierdzi, że Donald Trump przywróci pokój na świecie i będzie super. Podejrzewamy dla jasności, że nawet ta lewa strona by się zgodziła z nami, że wolimy wszyscy, żeby to rację miała ta strona, która mówi, że będzie idealnie, będzie pokój, jesteśmy bezpieczni. Pewnie wszyscy byśmy tego chcieli, czy tak będzie, jakby zobaczymy. Ale na pewno jak chcecie wiedzieć, która z tych opcji się wypełnia powoli, no to zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, wy będziecie widzieć nasze filmy, będą do was po prostu docierać. Nasze inne filmy serdecznie polecamy, nasz Instagram serdecznie polecamy, serdecznie naszym patronom i zachęcamy serdecznie naszego patrona i to staramy się to dla was. Cześć!